Wszystkim chciałbym podziękować głównemu organizatorowi i pomysłodawcy, panu Adamowi z Trzebnickiego Stowarzyszenia Jazdy Historycznej. Widzimy piękne konie należące do tego stowarzyszenia. Chciałbym podziękować grupie z Wrocławia Festung Breslau, grupie z Poznania Giercha Warta, grupie 18 Kołobrzeski, Towarzystwu Historycznemu imienia Feliksa Pięty. Chciałbym podziękować także wszystkim gościom, którzy przyjechali, często z bardzo daleka, żeby tutaj u Państwa gościć, żeby przybliżyć ten mało znany jeszcze element polskiej historii.
Koniki zrobiły kubkę. Brawo!
Co to? Konik narodowy.
Oprócz tego jeszcze mamy gości z grupy WSGO Warta. Ci ludzie wcielili się w zarówno funkcjonariuszy milicji, wojsk sowieckich, jak i naszych partyzantów.
Ale wygląda jak prawdziwy, no nie?
Mam nadzieję, że tego typu inscenizacja przybliży Państwu albo zachęci też do poznania tej historii Polski, która przez wiele lat była nacenzurowanym. Nikt o tym nie mówił, a ci, którzy znali ją, bali się o tym mówić. Dopiero od niewielu lat możemy o tym śmiało mówić, możemy to wspominać, te wydarzenia, oddawać cześć i honor tym, którzy polegli, którzy nie chcieli się poddać.